Właśnie tak ten przekaz będzie leciał. Słuchaj rapu, posłuchaj, będę robił go non stop ciągle. Ciągle go robię, non stop, zawsze ciągle robię rap. Hip-hop, zawsze dobry rap i rymy ciągle. Słuchaj non stop rapu, słuchaj ciągle. Hip-hop zawsze w sercu naszym, zawsze w sercu, tak to rap. Czarny Białostockiej, zawsze rap. O naszym Bogu, tak o Pismo Świętym, tak naszemu, tak dla Pisma Świętego Dekalogu, zawsze. Tak o naszym Bogu, tak Pismo Świętemu Dekalogu. Zawsze będę tak rapował, rapuję, nawijam i robię rap. Zobacz ciągle, tak nasze Czarnej Białostockiej, posłuchaj dobry rap, dobre rymy, dobre flow. Ciągle go robię no. Stop, słuchaj tak z Czarnej Białostockiej, posłuchaj. Będę robił tak to miejski nasz werset. Miejski klimat, miejski hip-hop, miejski klimat. Zawsze tak nawijam i rapuję, nawijam dobry rap. Nawijam, siema, dobry rap, dobre flow. Słuchaj, podkręcam tempo, słuchaj, rapuję non-stop, siema daję rap, wolno i szybko. Siema daję flow, siema daję rap, siema L O M A. Słuchaj, nawijam, będę rapuję non-stop. Nawijam dobry rap się ma zawsze. Nawijam go codziennie, no całe parę miesięcy i więcej, cały rok, tak właśnie rok. Nawijam hip-hop, nawijam całe życie, nawijam cały flow i yo. Tak naszego miasta kochanego, wciąż o tym rapuję. Nawijam tak dla wszystkich, nawijam dobry wers o mojej mamie Dorocie, o tacie Henryku, o wujku Chrzestnym, o Marysi, naszej rodzinie, tak o wujku Grzegorzu, cioci Bożenie, o Marcie, o wujku Ziemowicie, o cioci Hance, o Krzysztofie Ani. Popatrz, nawijam miejsca tak Czarnobiałostockie, mego miasta, tak mieszkam w nim, tak jestem mieszkańcem Czarnobiałostockiej. Dobry rap, dobre rymy ciągle. Słuchaj, rapuję, nawijam i rymuję. Posłuchaj, jak będę tak rapował ciągle. Nawijam, siema, daję rap, rapuję ciągle. Siema elo, zawsze tak będę rymował. Siema daję flow, siema daję rap, siema daję hip-hop, zawsze takty. Nawijam, siema, robię rap. Nawijam i zostanie takty. Takty zawsze będę robił. Nawijam codziennie flow. Na wers i codziennie. Na wers zawsze tak będę robił rap. Zawsze tak robię rap, słuchaj. O mieście, zawsze tak będzie. Nasz wers i rap zawsze tak będzie. Robię go wciąż, robię rap, robię hip-hop, robię rymy i flow. Tak, słuchaj, tak to grane flow. Będę robię, robię ciągle rap. Nawijam i zostanie zawsze w nas. Na rapową nutę ciągle rapuję, rapuję, składam hip-hop ciągle. Na rapowym mieście ciągle, rapowe zawsze miasto, serca naszego. Hip-hopu miasto czarne, białostockie, dobry wers. Posłuchaj chłopaka, zawsze będę tak rapował. Posłuchaj hip-hopu, słuchaj go non stop ciągle wszędzie. W domu i na słuchawkach, na laptopie, na telefonie, na tak samochodzie, na Odtwarzaczu, do płyt, C D i jest tak na YouTube, gdzie chcesz, zawsze będą te kawałki. Posłuchaj, na rapowo nutę robię, robię rap, robię zawsze hip-hop tak samo, zawsze będę to robił z pętli i skreczycą, jak żeby D J dograć się i trwożę. Rapuję, nawijam, rapuję, siema, robię rap, nawijam, siema, robię rap polski, na rapowo nutę zawsze tak będzie. Posłuchaj, jak się rapuje i nawija dobry rap. Dobry hip-hop zawsze będę tak to robił. Słuchaj rapu. Naszego rapu. Tak czarno-białego, tak, czarno-białostockiego. Przepraszam, trochę tam pomyliłem słowa. Posłuchaj tej pętli, posłuchaj tych skreczy. Zawsze flow jest na wersecie. Tak to serca nosi się flow, yo, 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 elo, Ema, Ema rapować zawsze będę, Ema, siema, yo, yo, rapuję, tak to, przekazu, przekaz, mnóstwo, zawsze, naszego miasta czarne, białostockie zawsze, tak rapuję, właśnie rapuję, tak właśnie o przyjaźni będę zawsze rapował, nie mam kontaktu już z ta, tymi osobami naszej zasadniczej szkole zawodowej, nie mam kontaktu, chciałem, żeby przyjaźń zawsze długo trwała, bardzo długo, jak najdłużej, przez całe życie. Tamte kontakty się skończyły, przyjaźń skończyło się, posłuchaj, tak właśnie o tym rapuję, rap robię i robię rap, tworzę rap i rapuję non stop, tworzę rap, rymy są rapowane, tworzę rap, tworzę hip-hop, tworzę rymy, rapuję non stop, rapowanie, zawsze rymowanie, hip-hopowanie, tak dla ciebie kumplu. Tomek dla ciebie kumplu, tak rapuję, robisz rap, robię też rap, żeby razem nagrać płytę hip-hopową. Nawijam, żeby razem nasza płyta była właśnie i studio, i wytwórnia. Nawijam na YouTube, nawijam zawsze, żeby tamten kontaktu, żeby ten, tamten kontakt tej przyjaźni się utrzymał bardzo długo. Tak mieliśmy w szkole dobre kontakty, posłuchaj. O tym właśnie rymuję, szkoła się skończyła, dwanaście lat po szkole, tak? Dobre kontakty tamte już poszły gdzie indziej, już nie ma. Po tego, odezwijcie się. Posłuchajcie dla przyjaźni, wersy zawsze będę robił dla przyjaźni, posłuchajcie, rapuję. Nawijam o przyjaźni, o moim mieście. Tak zawsze z czarnej białostockiej, zawsze tak czarno-białostoczanin, zawsze całe nasze życie miasta. Tak właśnie rapowane jest, rapowanego miasta hip-hopu, hip-hopu, rapu naszej czarnej białostockiej. Nawijam się, ma stosy dobre tak przyjaźni, żeby po szkole tamte przyjaźni się utrzymały. Na razie już teraz chciałbym, żeby były one. To wróciło.
Tam to właśnie dla was rapuję, nawijam kontakt, takty, to rapowane flow hip-hopowe o, kon- o naszej znajomości, o przyjaźni dla was. Rapuję, macie swoje życie, zajęcia, żeby, żebyście się odezwali. O tym rapuję, przyjaźń zawsze będę składał serce, wers i rap, nasze czarne białostockie, nasze czarne białostockie ciągle, zawsze flow, zawsze tak jest flow naszego miasta, rapowany flow, naszego miasta rapu, hip-hopu, zawsze tak stąd rapuję i nawijam dobry rap ciągle, nawijam i rapuję, siema, tak tworzę, naszej kochanej czarno-białostockiej tak, zawsze młody jestem przez całe życie tak, zawsze młody nasz Mariusz, tak, Mariusz Burakowski, młodzieniec, właśnie tak, Mariusz na skład wychowany, Bogu świat tak zawsze, Mariusz młodzieniec, Mario, Mariuszek tak, Mariusz Burakowski, tak jest, składam rap, składam i rymuję, zawsze będę tak rapował, rymował nasze czarne białostockie, tak chłopaka, kiem z czarnej białostockiej zawsze jestem chłopaczyna, tak robi tak, to braga to skillsy to rapowego podziemia, od podziemia po podziemie, podziemie, ciągle tak z podziemia, nawijam przez przekaz i takty, tak to podkłady na YouTube, żeby swój ekstra podkład, na tego swój podkład od D J-ów skręcę i razem do studia, w wytwórni, żeby wydać swojego wkładu, wydać tak swój album, to Supno w swoim studiu, wytwórni Supnie, taki wydać swój album, epki te wszystkie, płytki płytkami, to są zeszyty i utwory i kawałki, zeszyt pierwszy, taki drugi jest dwa, trzeci zeszyt, tak czwarty, piąty i szósty, tak siódmy, tak ósmy i dziewiąty, tak dziesiąty, tak jedenasty i dwunasty, tak trzynasty, czternasty, piętnasty, tak szesnasty, siedemnasty, tak osiemnasty, dziewiętnasty i dwudziesty, dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi, tak zeszyt, tak kawałki, dwadzieścia dwa zeszyty, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa kawałki, utwory i numery, żeby studia wydać w swoim studiu, wydać swój to wkład, zawsze tak wkładam w serce rymy, wrapuję tak z pasji, rapuję o życiu naszej miejscowości czarnej białostockiej, zawsze tak rapuję, nawijam, hip-hopuję swój skład wydać w swoim studiu naszą płytę, nasze płyty, tak, naszej czarnej białostockiej sceny hip-hopowej, sceny tak to od podziemia wydać własny album, płytkę naszą, płytkę epkę, połączeniami, połączeniach, zobacz potrójne flow, pierwsze jest pierwszymi, pierwszych drugich, I trzeci flow, więcej ją po trzy, trzy połączone flow, potrójne flow, zawsze będę rapował o skarbie naszego życia właśnie, o życiu skarb nawet naszym Bogu, tak o naszym Bogu, Pismo Święte, Dekalogu, zawsze rapuję, nawijam, rapuję, hip-hopuję o kochanej naszej rodzinie, o, zawsze tak będę rapował, naszej mojej mamie kochanej, tak mamie Dorocie rapuję, rapuję, hip-hopuję, rymuję, moim tacie tak, tacie Henryku rapuję, hip-hopuję, tak też, o wujku Szestym, o Marysi, naszej rodzinie, naszej rodzinie rapuję, nawijam, hip-hopuję, zawsze też dla wujka Grzegorza i dla cioci Bożeny i dla mojej siostry Marty, tak dla wujka Ziemowita, tak dla Krzysztofa, dla Ani, dla, dla o cioci Hance i o naszej rodzinie zawsze tak rapuję, rapuję, nawijam, hip-hopuję, zawsze rapuję, tak to jest, nielegal sceny hip-hopowej, dobry flow ciągle, siema tak nawijam, dobry rap się robi, siema robię rap, nawijam i robię, tworzę, rap nawijam, dobry hip-hop, siema miejskiego klimatu czarnym białostockim jest piękne, tak jest, doby, dwadzieścia cztery doby, jest jedenastego kwietnia, popołudnie to jest godzina, była rano, przy ranek, potem po południu dzień, popołudniowego dnia, popołudniowymi, popołudniowych dniach, potem noc i nocy, tak noc po później noc i tak jest, mamy tak godziny, jest dwadzieścia cztery doby, godziny tak było po dwudziestej czwartej, pierwszej i drugiej, tak godziny trzeciej dnia, czwartej, piątej, sześć godzin szóstej, po piątej, potem będzie widniało, albo po trzeciej, po... Po czwartej i widnieje później, po czwartej do trzeciej przyjdzie i będzie widniało ranek, ran, ranku, ranku dnia, tak to rano. Ranek i dzień, tak dzień i potem popołudnie, noc i noc i tak dzień. Tak właśnie to, szóstym, siódma, ósma i, i tak dziewiąta, tak dziesiąty, tak jedenasty i dwunasty, trzynasty, tak czternasty i piętnasty. Tak szesnastej godziny, tak siedemnastej, osiemnastej, tak dziewiętnastej, dwudziestej, dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej. To właśnie po dziewiętnastej trzydzieści ciemnieje i potem dwudziestej będzie widno i dwudziestej pierwszej trzydzieści, potem dwudziesta druga. Tak noc, tak i dwudziesta trzecia i dwudziesty czwarty, tak dnia, tak ranek, ranek zaczyna się ranku, to dzień jest rano, rano, dzień, tak. Ta godzin jest dwadzieścia cztery doby, potem popołudnie, popołudniowy i, i, ranka, i rankiem, tak to dzień, rano, rano, dzień i ra, zawsze tak jest, rano jest, zawsze od rana już, Zawsze tak piękne słońce na, na słońce wychodzi na, na niebie jest słońce i świeci na całą ziemię tak promieniami, na, dociera do nas wszystkich, rozjaśnia nas, słońce świeci pięknie tak, słońce do po południa, potem noc jest księżyc, księżyc tak i dzień popołudniowy, tak gdzie to dwadzieścia cztery doby, jednej minuty jest drugie, trzecie, no i czwarte, piąte i szóste, i tak siódme i ósmej, piąte i dziesiątej minuty, jedenastej tak, dwunastej tak minuty, trzynastej minuty, tak czternastej minuty, piętnastej tak minuty, szesnastej tak minuty, siedemnastej tak minuty, to osiemnastej, dziewiętnastej minuty, dwudziestej, dwudziesta pierwsza, dwadzieścia jeden minut, dwadzieścia dwie minuty, trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, tak osiem i dziewięć minut, minut, ma jest dwadzieścia dziewięć, trzydzieści minut, trzydzieści jeden tak godzinami, dwie i trzy, tak cztery minut, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czterdzieści minut, jeden, tak dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak siedem, to osiem, pięćdziesiąt dziewięć, tak to jest dwadzieścia cztery godziny dnia, tak pół dnia, dzień, dnia, rano i nocy, tak to dwadzieścia cztery godzin jest, dwadzieścia cztery godzinami, godzinach i pięćdziesiąt dziewięć minut dnia. Tak to bardzo długi dzień, fajnie, tak najdłuższy dzień kochanego roku. Tak właśnie o tym składam właśnie rap, składam właśnie hip-hop, składam rymy i właśnie naszej nawice rapowania hip-hopem naszej, Czarnej Białostockiej. Tak nawijam dla was nauczyciele, nauczycielki z naszej zasadniczej szkoły zawodowej była pani od matematyki, tak nawijam i rapuję. Naszej szkoły zawodowej tak rapuję, nawijam, hip-hopuję, zawsze właśnie tak był pan od informatyki, tak pan od języka polskiego, tak składam, rap, rapuję, dla was o tym się rymuję, rapuję, hip-hopuję, zawsze tak, dla was i był. Był wszystkie nauczycielom, wszystkie tak pozmieniać teraz inne. Jest, reszta nauczycieli są, a dwóch nauczycieli zmieniło się dla was, o was rap, hip-hop dla was jest o tym, na, rapuję, nawijam, rapuję z mego serca. Rap, zwrotki, posłuchaj jak wolno, wolniej, bardzo wolniutko. Szybkie flow, szybkie flow, yo, yo, siema, szybkie flow, najszybsze, szybkie, wolne, bardzo wolniutkie, zawsze o tym siema, składam rap. Siema na nielegalu, zawsze tak jest, na nielegalu, nielegalach, podziemia, tak nasze kochane miasto, tak słoneczko świeci, promienie jest bardzo jasno, bardzo jak najjaśniej, super, ekstra, elegancko, piękne słońce, tak właśnie Jest tak piękny, przecudny dzień każdego dnia. Dnia, tak to jest naszego. Tak czwarty miesiąc, zawsze jestem zawsze młody, młodym zawsze tak, całe życie tak młodości naszego wokalu. Robię rap wokalem, robię rap, rapuję hip-hop, na wszystkim młodości zawsze młodzi, bardzo młodzi, najmłodsi tak. My tak, my i tak zawsze wszyscy, tak. O naszych czarnobiałostockim mieszkańcach tak właśnie rapuję, nawijam wciąż. Młodym zawsze czuję się bardzo młodym, najmłodszy młodzieniec, małolat, niepełnoletni, pełnoletni Mariusz Burakowski, tak, osiemnaście lat, osiemnaście lat, tak się czu, tak czuję i wygląda i mam osiemnaście lat, czuję właśnie tak się na osiemnastkę, zawsze osiemnastkę to wszystko liczby, osiemnaście lat, zawsze jestem, mam osiemnaście lat, młodzieniec Mariusz, tak właśnie i robię rap, hip-hop, zwrotki, tak osiemnaście lat czuję, młodym się zawsze ciągle, osiemnaście latek na, tak, na, w wokalu, zawsze tak, rapuję i nawijam dobry wers. Rapuję o tym scratch, rapuję hip-hop, tak rapowane, flow na rymy zawsze będzie i jest. Nasze czarne białostockie tak wszystkim naszego miasta, piękne chwile i tak momenty o tym historii zawsze opowiadam, rapuję, nawijam zawsze młody, bardzo młody, najmłodszy mało, wszyscy czujemy się młodo, bardzo młodzi, najmłodsi, najmłodsi, pełnoletni, osiemnaście lat, niepełnoletni zawsze tak czujemy się młodą, pełnoletni zawsze, tam to wszystko to liczby, jak matematyka liczy się, to jest mnożenie i dzielenie, tak nauka to liczby. Zawsze o tym rapowany jest flow. Nawijam naszemu miastu takty, traki. Sety od miasta, tak naszego miasta przez uliczki, domy nasze jednorodzinne naszego miasta i domy jednorodzinnych naszych, jednorodzinnymi domami. Tak, właśnie o tym rapowany jest, rapowanymi rapowany i o blokach wszystkich, tak rapuję, nawijam dla bloku wszystkim, na, nawijam, rapuję, tak właśnie, nawijam dobry tak, podkłady leci rap, hip-hop muzykę pod niego, rapuję, rapuję, jestem ze sceny hip-hopowej podziemia, nasze czarne białostockie, tak, zwrotki, tak, zwrotki naszych kochanych domów jednorodzinnych, naszych kochanych, mm, tak, dla wszystkich wam. Tak miejscowości do Sokółki mieszkańcom dla was tak jest rapowane i mieszkańcom wszystkim wam tak się rapuje, nawija, rapuje, rymuje zawsze tak, robię rap naszego miejskiego tak, klimatu zawsze kocham i będę o tym nawijał tak klimacie naszego smaku, tak, nasze powietrze, oddychamy tak, czyste, piękne powietrze, tak nawijam zwrotkę, oddycham tlenem, oddycham właśnie takty, tak stworzony, piękne, one, wszystko jest od naszego kochanego Boga, tak naszego życia, pisze się tego dekalogu, Tak właśnie nawijam zwrotki, zwrotki nawijam, zwrotki leci tak, z podziemia, podziemny, tak nielegal wciąż, nielegalem przez nasze miasto wszystkim, tak nawijam o Warszawie mieszkańców, tak wszystkim wam i Białegostoku tak nawijam, to było, jest tak, jak muzyka w sercu, tak jak jest przedmiot. Muzyka tak właśnie o tym, zawsze z muzyką, zawsze tak rapuję, hip-hopu muzyce tak, naszej rapowej, hip-hopowej, wszystkim, wszystkim tak kochane miasto i nasze przekazu ciągle, zawsze tak miasto o tym rapuje, o wszystkich ludziach, mieszkańcom naszej. Tak naszej czarnej, białostockiej tak rapuję, nawijam flow, siema, będę zawsze tak rapował o życiu, tak o, na, o ludziach, o kochanym człowieku, wszyscy tak ludzie kochani, tak będę o tym, właśnie o tym tak rapuję, o ludziach, o człowieku, tak, czuję się prosty chłopak, zawsze będę rapował o życiu dookoła nas wszystkich, tak rapuję, nawijam hip-hopuję życia, życie dookoła nas wszystkich miejscowości czarnej białostockiej. Rapuję, nawijam wszystkich nas dookoła, nas wszystkich jesteśmy, tak, naszej czarnej, białostockiej właśnie, ta skill, nasz rap i cztery elementy. Graffiti na murach, o tym rapuję, nawijam, siema na Motoroli, G dziewięć na Androidzie, dziesiątce, tak, Motorola G dziewięć na Androidzie, dziesiątce na Motorola G dziewięć na Androidzie, dziesiątce, tak, to a pięć aparatów cyfrowych, szóste, tak, pięć, pięć, jest pięć aparatów cyfrowych, super robi zdjęcia, Full H D cyfrowe, teledyski hip-hopowe, ekstra Full H D cyfrowe, nagrywa, super ekstra, tak jest, bardzo dużo miejsca, najwięcej, tak mało miejsca nigdy, na Motoroli G dziewięć Androidzie, dziesiątce, iPhone'a, telefonu, komórce komórkowego nie było nigdy, mało miejsca nie ma wcale, nigdy mało miejsca nie ma, nie ma, zawsze bardzo dużo miejsca jest, bardzo dużo, jak najwięcej miejsca jest salonu T-Mobile, tak właśnie to na, jest ekstra na umowę telefon komórkowy super Motorola G dziewięć na tysiąc iPhone'a, telefonu komórkowego, o tym właśnie rapuję T-Mobile'u, w salonie tak jest telefon Motorola G dziewięć na Androidzie, dziesiątce iPhone'a, komórki telefonu, telefonek jest powerbanki ekstra i głośniki, tak w naszej pięknym terenie, o pięknym pogodzie, tak właśnie o przekazie, o klimacie, tak właśnie rapowany jest piękny klimat i ciepłolubny, lubię tak klimat ciepłolubny, taki jestem zawsze tak ciepłolubny, ciepło zawsze lubię i jest, też lubię, kocham ciepło i jesień było właśnie, jesień, przedtem zima, teraz wiosna, lato jest, tak, potem lato, teraz wiosna, ciepło kocham wszystkie klimaty, pory roku właśnie lubię, o tym nawijam, drotki zawsze dla rodziny i nawijam, rapuję. Siema tak wszystkiego, tak numer, siema rapowany jest numer hip-hopowy o naszej planecie kochanej, planetami jest tak, pa, jak jest tak, piękna planeta wszystkim dla was, tak miejscowości i wszystkim planetom.
Tak właśnie na ziemi jest piękne wszystkie planety. Rapuję, nawijam, są zwierzęta, jest Park Narodowy Biebrzański, w Warmińsko-Mazurskim Parku są zwierzęta, tak to jest park zrobiony, tam są. Znajdują się, są, mieszkają zwierzęta i jest zoo, w zoo. Mieszkają zwierzęta dla was, tak rap, hip-hop, rapuję o mojej mamie, o mamie rapuję, tak o mamie, o Dorocie, o mamie Dorocie rapuję i rapuję, hip-hopuję też o mamie Dorocie, o tacie Henryku, o wujku Chrzestnym, o Marysi, o Ziemowiczu, o cioci Hance, o Krzysztofie, o Ani, o wujku Grzegorzu, o cioci Bożenie rapuję i hip-hopuję też dla siostry Marty, tak rapuję. Hip-hopuję nasze rodzinne zwrotki, nawijam, rapować zawsze numery, zwrotki dobry rap, dobry rymy, hip-hop zawsze na wokalu składam i rapuję, non stop zawsze miejski klimatu światu naszego społeczeństwa, tak kochanej zawsze rapowanej robię rymy dla naszego społeczeństwa, wszystkim dla nas z Czarnej Białostockiej nawijam miejski klimat, miejski smak, miejski, tak produkty polskie, nasze kochane Polsce, rapuję i nawijam o polskości, o naszych bohaterach narodowych, tak rapuję na historię kochaną, tak rapuję, nawijam, zawsze będę rapował i nawijał, tak dziewięćset trzydziesty szósty chrzest Polski, siedemdziesiąta szósta rocznica, tak to Bitwy Warszawskiej, tak, tak to też sto lat cudu nad Wisłą i czterdziestej rocznicy, tak to Solidarności. Tak nosimy w sercu, nosimy w sercu tak kochane, tak nosimy w sercu, mamy, przenosimy serca naszej kochanej Polsce, historii naszego kochanego narodu był y, tam Dork Kowala was, tak rapuję, nawijam ciąg, tak rapuję, nawijam o, o wszystkich mieszkańcach z Krakowa, był Wars i Sawa, byli. Tak o Warszawie, one, oni dla was, rapuję wszystkim mieszkańcom, rapowany flow, rapuję, nawijam zwrotki, numery wciąż, tak o naszym Bogu, Pismu Świętym, dekalogu naszego życia, nasze Czarny Białostocki, rapuję, siema rapowany hip-hop, rymy rapowanych, zwrotki, tak, zwrotki zwrotkami, zwrotką, więcej, jak najwięcej są tak rapowych, hip-hopowych są i opera, trio kordynowe, jam, disco polo, tak nawijam, rapuję, hip-hopuję, nawijce rapowanej, hip-hopowej. Nawika, numery zwrotki, numery traki, tak, zwrotki numer rapowych, hip-hopowych.